Hej, to na razie ostatni odcinek z MotoInformacji. Chcę zrobić przerwę na kilka dni lub na tydzień, a w odcinku m.in. Ferrari SF90 Stradale, Ferrari 812 Superfast Novitec oraz usportowiony Audi E-tron. Lecimy! Oto nowe Ferrari SF90 Stradale z hybrydowym napędem. Ma aż 1000 koni mechanicznych. Mierzy 4,71 metra długości, 1,19 metra wysokości i 1,97 metra szerokości. Karoseria auta ma zakrzywione linie, ostre krawędzie. Tył ma kanciaste światła, szklaną tylnią szybę, przez którą możemy zobaczyć turbodoładowany silnik V8 z mocą 1000 koni mechanicznych. Ma trzy silniki elektryczne, dwa z przodu i jeden z tyłu. Wnętrze ma 16-calowy wyświetlacz, który jest w pełni cyfrowy. Kierowca wybiera cztery tryby jazdy: e-Drive, Hybrid, Performance oraz Qualify. Firma Novitec Rosso pochwaliła się swoim projektem tuningowym do Ferrari 812 Superfast. Napędzany jest przez 6,5-litrowe wolnosące V12 o mocy 800 koni mechanicznych. Pakiet dostarczył agresywne prowadzenie linii, nowych zderzaków, listew i paneli nadwozia wykonanych z włókna węglowego. Novitec zaprojektował własny wydech. Audi testuje usportowioną wersję swojego elektrycznego SUV-a. Z przodu widać usportowiony zderzak z wlotami powietrza. Auto ma również wielkie aluminiowe koła. Nowy tylny zderzak z dyfuzorem. Auto ma mieć trzy silniki o mocy 435 koni mechanicznych i 503 koni mechanicznych w trybie Boost. I to na tyle by było. Do zobaczenia po przerwie. Cześć!